Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym vlogmasie. Jak mówiłam, tak się stało, że vlogmasy nie są codziennie, że jest przerwa. Akurat teraz, słuchaj, o Boże, słuchajcie. Dzisiaj ja właśnie jadę do lekarza. Mój brat się śmiał, bo <laughs> ja mówię, że jadę do lekarza. A on mówi, nagraj, nikt takiego kontentu jeszcze nie nagrywa. Ale słuchajcie, nie, jak mam depresję, o Matko Boska. Naprawdę, przysięgam wam. Siedziałam w pokoju, samo przyszło to jakoś tak, wiecie, miałam z lekarzem kontakt i tak dalej, ale no, ja się, no Boże, nawet się wysłowić nie mogę, bo ja nie mogę tego opisać, co, co się działo, więc nie gadajmy o tym, nie gadajmy o tym. Patrzcie, pokażę wam coś pięknego. Jeszcze dużo grudnia zostało, naprawdę, jeszcze dużo grudnia zostało. Patrzcie. Kurde, on się odwróci, bo on się skapnie. Ale Dior ma takie piżamki. Patrzcie, jak to wygląda. Się przybliżę, bo on się zorientuje, że ja go nagrywam i on się tak, wiecie, przewróci, żeby go głaskać. Widzicie go? Widzicie jego głowę? A czy on już się przewrócił? Leży jeszcze. Patrzcie, jak on wygląda w tej piżamce. Słodko, jeszcze się nie przewrócił. O Boże, co to za... No i już, Boże. No, no nie wytrzymam. To, to taki słodki jest. To, to taki słodki, cześć. Cześć. I zaraz będzie przewrót. Cześć. O, i już zaczynamy się obracać. Cześć, słodziaku. O, cześć, słodziaku. Jakim jestem słodziaczkiem. Cały dzień jestem w piżamce. Mam kocyk. Energetyka ma. To jest drink twój, tak? Masz drinka? Nie bawisz się teraz, rozumiem. Masz zabawek pełno, piernika masz. Boże, jakim ty jesteś słodziakiem. Ja nie wierzę, że ty jesteś prawdziwy. No przepięknie wyglądasz w tej piżamce. Przecudownie. Mm. <laughs> Co ci Kinia robi? Dobra, już cię zostawiam, śpij sobie. Śpij, słodziaku. A my jeszcze paczki, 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 paczki. Dzisiaj będziemy też jechać do butiku. Nagrywać już taką bardziej sylwestrową kolekcję, więc to wam również pokażę, was zabiorę. Tylko muszę czekać, nie mam samochodu. Tata mu wziął, gdzieś pojechał. A w samochodzie jest wielki karton nowości. Muszę posprzątać w pokoju, bo byłam u fryzjera, no jak nie widać. Salon stylista oczywiście, moi państwo. Posprzątać muszę, wykąpać się, takie podstawowe czynności Zrobić. Dużo się nie zmieniło, bo wczoraj było sprzątane, ale jakbyście zobaczyli, co tu było, nie wiem, z trzy dni temu. O matko i córko, bo ja nie pozwalałam nikomu wchodzić oczywiście, nie? To jest najlepsze, nikomu nie pozwalałam wchodzić do siebie. Niech nikt tego z was nie doświadcza nigdy. Amen. Mówicie, że ja sprzątam bez was, tak dalej, tylko mówię, że idę sprzątać, więc proszę, zapraszam was do krainy mojego syfu, moi państwo. Tu syf jest wszędzie. Zacznijmy od e, toaletki. Tu nie ma dużego syfu, ale ja się dzisiaj będę malować. Wow, dzisiaj będę malować, słuchajcie, pierwszy raz od nie wiem kiedy, bo jedziemy nagrywać. Te cukierki N I M dwa to jest po prostu sam cukier. To jest sam cukier. A to się daje dzieciom. Jak coś, nie mam do was pretensji ani nic. Tylko tak mówię, bo to są dla mnie tabletki ratujące życie. Tutaj jest koszyczek ratujący życie. Te N I M dwa cukierki, żelki, to jest sam cukier. Dajemy dzieciom sam cukier, bo to jest dla dzieciaków zrobione, nie? Boże, czemu to jest woda? Aha, musiałam mieć wysoki cukier w nocy. Dzisiaj miałam wysoki cukier w nocy? Ja nie pamiętam takiej sytuacji, żeby w ogóle była, nie wiem. Ale musiałam mieć jakiś bardzo wysoki, skoro jest woda. No tak to wygląda właśnie, że ja nawet tego nie pamiętam, nie, bo nie pamiętam, a małe cukry, pfu, kto by to pamiętał i w ogóle kto by mnie obudził. Dlatego mocno, bardzo jestem wdzięczna moim rodzicom. Nie wiem, jak sobie mam z tym poradzić. Może ktoś mi doradzi, słuchajcie, kto ma też cukrzycę. Jak on się budzi podczas małego cukru, bo nie wiem, ja nie potrafię się obudzić. Ten cukier mi tak szybko leci. Nie śpię na sensorze. To nie jest to. Mi ten cukier tak szybko leci. No to wiadomo, że nie śpię na sensorze, bo nie jestem w stanie się obudzić. Mi ten cukier tak szybko leci i nie jestem w stanie się obudzić. Zanim to już zabrzmi, to ja już mam pięćdziesiąt, czy ileś tam. I to spada, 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 spada i już jest low za chwilę. Także nie wiem, jak to zrobić. Ale słuchajcie, dalej mam tą samą pościel, wypraną oczywiście, ale mam dalej to samo, świątecznie, nie ma zmiany, że wiecie, zmieniamy, o, już nie ma świąt. No, oczywiście, że są. Choinka stoi przed drzwiami, moi państwo. Ale dzisiaj nie będziemy stroić choinki, dzisiaj będziemy stroić siebie. Dzisiaj stroimy mnie, bo będziemy nagrywać, więc stroimy mnie. A choinkę w następnym vlogmasie będziemy stroić, dobra? Możemy się tak umówić? Dziękuję bardzo. Krzywo. Ale to i tak było tak krzywo, nie? Jak to robiliśmy, to też tak było, bo przecież to było troszeczkę za malutkie na to łóżko.
Mam więcej poduszek. A nie, było tyle samo. Tyle samo, tylko że ten grzejnik zrobiłam. I nasz cukierek. Proszę bardzo. I odsłaniam żaluzję. I tej toaletki nie robię. Czekam sobie, aż się pomaluję. I te szklanki tylko muszę znieść na dół. Papierki jakieś. No co, sprzątam, to się odwracam. No nie będę sprzątała na pokaz. Sprzątam normalnie. Nie mogę być odwrócona tam, w tamtą stronę. Dobra, idę to znieść na dół, słuchajcie. I wczoraj wszystko było odkurzone, prane i tak dalej, więc nic nie muszę robić. Idę się wykąpać. Przed chwilą dzwoniłam do mojego taty i ja mówię do niego, że o której będzie, bo jeszcze chcę jechać nagrywać, a w samochodzie jest ten karton. No ja mówię, że jakoś tak o szesnastej, nie wiem, jest teraz piętnasta, coś takiego. Więc ja już się zaczynam malować i mówię do niego, że ja jeszcze o osiemnastej czterdzieści pięć jadę do lekarza, tak? Jadę do psychiatry. A on, o której? A ja mówię, no osiemnasta czterdzieści pięć, taka zdziwiona, o co mu chodzi. On, ale ja na dziewiętnastą idę na imprezę. Jaką imprezę? Wigilię w pracy. Tata nagle zaczął sam gadać do siebie. Wezmę te, to, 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 ten, ten, ten. Sam stworzył problem, sam znalazł na niego rozwiązanie. <laughs> Ale to było tak śmieszne w rozmowie, że on sobie sam stworzył problem, gadał pod nosem, w ogóle nic nie było w stanie zrozumieć i sam go rozwiązał. Także tak to wygląda. Więc ja się teraz maluję i jedziemy z moim bratem, czekamy na tatę, jedziemy nagrywać, bo tego trochę jest. W ogóle chodzą za mną buraki. Jezu, ale takie, wiecie, nie w taki duży burak, tylko takie pokrojone, jeszcze takie wodniste buraczki, o Boże. Jezu, jakie ja bym zjadła takie buraczki, Boże, przysięgam, ja bym dała naprawdę tyle za te buraczki. Muszę je zjeść. I jeszcze, żeby frytka do tego była. Frytki z burakami. O Jezu, jak ja bym to zjadła. Dziewczyny. Chyba zamawiam. Ale nie zdążę zamówić, bo muszę to zrobić, to, to. Nie zdążę tego zjeść. Niesamowite to jest, jak człowiek może mieć na coś ochotę. I to jest tak mocne, że masakra. Chciałam się z wami tym podzielić, że chce mi się zjeść buraczki. Po prostu. A teraz idę się malować. Dzień dobry, właśnie mamy hipoglikemię. Znaczy się już teraz podniosłam, ale już mi się zrobiło siedemdziesiąt dwa. Już podniosłam. O, no jeszcze zanikło.
I już jest okej. Tylko że on się szybko, szybko mi się ten cukier zmienia. Ale e, już się czuję lepiej, ale czułam się nie okej. No, ale się obudziłam sama. Co chciałam powiedzieć? Że nie jestem na czczo. Że się obudziłam o piątej. Chyba z- i zjadłam serek. I jeszcze piję picie słodkie. A mi dzwoni właśnie, że pięćdziesiąt pięć miałam i cały czas się trzymało te pięćdziesiąt pięć. Nim dwa wzięłam, ale już jest okej. Może jeszcze jednego wezmę. Tego cukierka. On zaczyna być jak siedemdziesiąt się przekroczy, ale ja mówię, on mi od razu bardzo szybko spada do pięćdziesięciu paru i już wtedy nie ogarniam życia. Ale już jest dobrze, już nie czuję tak w głowie, bo ja czuję zawsze tak w głowie. Boże, mogę mówić pierdołę, ale tak wygląda życie z cukrzycą. Dobra, nie będę wam gadać, bo gadam pewnie głupoty. Mam dalej wstrzymany odczyt stężenia glukozy, bo tak przewaliłam tymi cukierkami, że pewnie mam z dwieście cukru teraz. Już dobrze się czuję, już wiem co mówię, ale ja słuchajcie, jak mam mały cukier, to ja się czuję, <laughs> jakbym była jakaś pijana czy coś takiego. Jak miałam pięćdziesiąt pięć i się obudziłam, to tak się czułam. W głowie miałam taki samolot.
Mama kupiła mi piżamkę. Pokaż. Jej, mamusiu, dziękuję bardzo.
Jesteś już mi winna jeszcze dwadzieścia złotych więcej. <laughs>
Nie, to prezent, mamo.
Tak, prezent pod choinkę.
Dziękuję. Nie, nie, no to daję jak to choinkę.
Proszę, od Mikołaja.
Nie, to takiego nie chcę. Patrzcie, jakie fajne, przyczepiane do telefonu. Perły, ale ładne, ale będzie pewnie mnie wkurzało. I gdzie to się przyczepia, słuchajcie? Aha, między etui a to do ładowania się przyczepia. Okej, ale śliczny jest. Te duże takie, ja bym wzięła duże perły, ale gdzie te duże perły schowam? Jak wezmę tą małą torebkę, to gdzie ja to schowam? Wielki telefon i wielkie perły, słuchajcie. Ale ładne tu są case'y, ładniutkie. Niedziela to jest takie kolejki, ja nie rozumiem. Nigdy w tygodniu nie ma takich kolejek, a jest niedziela i wszyscy się rzucają. Niedziela handlowa, mówicie, bo to jest raz na jakiś czas. No to jest jak święto. Niedziela handlowa jest świętem chyba w sumie. <laughs> Taką jak mam w butiku.
Taką pluszową? Gorsze.
Co to jest? Kokarda w ogóle?
No, ale taka... Nie, to jest ładniejsze.
Nie, ta.
To będzie ładniejsze.
Moim zdaniem taka tylko na czubeczku będzie ładniejsza.
Moje nie wiem. Nie wiem, moim zdaniem tamta.
Dobra, idziemy jeszcze dalej, wrócimy tutaj.
Tamta tak chamska jest bardzo po prostu.
Chodź. Chodź tutaj.
Idziemy z brzuchem. Nie ma, nie ma brzucha.
A, bierze?
Ktoś zabrał brzuch. Ktoś mi zabrał brzuch. Planuję wrzucić fotkę przemiany mojej, jak wyglądam, w sensie tej takiej wagowej najbardziej.
Możemy mu tak...
No nie udało mi się dobić do tego celu, co chcę. Brakuje mi jeszcze tylko naprawdę troszeczkę i zrobić ładne, ładne zdjęcie, ale miałam to zrobić w Sky Tower, ale będę jechała jednak w styczniu albo w lutym, więc tak fajnie. I taką ładną fotkę zrobimy. Jesteśmy w takim sklepie, gdzie jest wszystko i nic. Kuku po prostu się nazywa.
A mała nie je.
Po ile ona jest?
dwadzieścia trzy złote.
Czerwona jest ładniejsza.
Ale ja nie chcę czerwonej. Chyba.
Bo jest materiałowa i tutaj jest taka duża jeszcze, zobacz.
Jaka?
Czarna nawet jest, bordowa. No jak se chcesz, to sobie weź maleńko.
No nie, nie podobają mi się takie. Nie, w ogóle ja chcę, żeby one były takie długie aż do ziemi.
Ja mam. <laughs> To, to, to trzeba sobie zamówić z Temu na przykład i to ci przyjdzie. Tak za rok zrobić.
Mm, może tak zrobię, chodź.
Santa tell me, moje państwo, mamy, słuchajcie, to drzewisko z tym brzydkim pniem. Proszę bardzo, jest kokarda, jest z zeszłego roku, tak? To są te, co miały być, czy nie? Nie są w ogóle, moja mama jest obrażona. I tak wygląda nasza choinka, a ja myślałam, że ona będzie zmieniona, że ona będzie wyglądała i tak inaczej, więc będę wam aktualizować, ale aktualnie wygląda tak. Tutaj jest schodek i jest też czepiona kokarda. I pokażę wam teraz, żebyście widzieli mnie z choinką. Ja i choinka. <laughs> No, także jemy dzisiaj obiadek i wracamy dzisiaj na live. Cieszę się i chcę zobaczyć waszą reakcję na sukienki, nie? Ale was już tutaj kończę zaraz i następny vlogmas nagrywam. I się dotykam po brzuchu, bo dzisiaj, nie wiem, jakoś tak mam dzień jego, że on jest płaski. I tak, tak robiła mama, mówi, no przecież to chodziło, nie? Ja mówię, no tak, tak. Proszę bardzo, ale słuchajcie, to są tutaj tylko bombki z Villeroya. Nie wiem, czy wiecie, to jest taka firma Villeroy Boch. I ona jest droga. I moja mama ma obsesję na jej punkcie. Oni robią szklanki, talerze i tak dalej. I patrzcie na to. Tego nie dotykamy. To to wszystko, co tu jest, nie jest do użytku. Te świeczki, słuchajcie, z Wooden Weeka nie palimy. One tylko są do ozdoby. Co było stąd wyciągane? W czym można było pić? To jest poustawiane kolekcjami. Moi państwo, <laughs> moja mama się śmieje. Tutaj kolekcja zimowa, O, mogłabym otworzyć to, ale nie mogę z tego kubeczka. Czy mogę z tego kubeczka zaparzyć sobie kakao? Z tego kubeczka nie mogę wypić kakao. To można dotykać, bo w tym są drinki. To jeszcze można, ale w ogóle tamte ozdoby to w ogóle nie wiem, co tam jest. I tutaj jest oddzielne. Gdzie tutaj są szklanki? I tutaj stąd trzeba brać. Stamtąd nie można. To jest takie natręctwo mojej mamy, ten Villeroy. Nie można w ogóle dotykać. I kończę już tego vlogmasa, także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym Love you so much. Buziak!